Jeżeli ten film ma coś pomóc, to, to, to będę namawiała wszystkich, by takich paru sekund udzielili do kamery, licząc na to, że ktoś tego jednak słucha, może ktoś, ktoś pomyśli i rozważy nasze, nasze prośby.
Nie zamieniajcie nam teatrów w sklepy spożywcze i w jakieś tam kluby nocne.
Niedawno niestety pozbyliśmy się bardzo ważnego dla niej miejsca, kina Femina, i teraz jest kolejny zamach na instytucję kulturalną, która zmienia oblicze Warszawy.
Teatr Kamienica to miejsce, które ma swoją stałą, wierną, oddaną i bardzo wdzięczną publiczność. Mam tutaj na myśli publiczność dziecięcą. Wszyscy wiemy, jak ważny jest teatr w życiu młodego widza, w życiu dziecka.
Chcesz, broń, chcesz, żeby teatru nie zamknęli Kamienica? Będziemy tu przychodzić na spektakle dla dzieci?
Ten teatr niesie w sobie y, wielką moc. Każdy, kto przyjdzie do tego teatru, może znaleźć y, miejsce dla siebie, akceptację.
Tu w Teatrze Kamienica właściwie swoje miejsce i swoje życie odnajduje prawie setka osób niepełnosprawnych z niepełnosprawnością intelektualną z terenu całej Polski. Ta trudna sytuacja, myślę, że przeminie i będziemy mogli wrócić do normalnej, stałej, wspaniałej współpracy z Emilianem Kamińskim i jego, jego teatrem.
Sztuka jest czymś bardzo ulotnym, zwłaszcza sztuka teatralna. No, można ją sfotografować albo sfilmować, ale to już nie będzie wtedy sztuka teatralna. I myślę o teatrze jako o gatunku zagrożonym. Szkoda by było, gdyby Teatr Kamienica zniknął z teatralnej mapy Warszawy.
Czy my potrzebujemy tylu banków i tylu supermarketów? Jestem za teatrem.
Teatr Kamienica jest dowodem na to, że marzenia się materializują. I że jeżeli się czegoś bardzo chce, bardzo w to wierzy, to nie ma takiej siły, żeby to nie doszło do skutku. Nie pozwólcie sobie i twórcom tego teatru tej wiary odebrać.
Dlatego całym sercem wspieram akcję ratowania tego miejsca.
Wspieram akcję ratowania Teatru Kamienica.
Wspieram całym sercem akcję ratowania Teatru Kamienica.
Całym sercem wspieram akcję ratowania Teatru Kamienica.
Stop dla zniszczenia teatru.
Walczmy. Walczmy dzielnie.